Ogólnopolski konkurs poetycki imienia Marii Ewy Aulich Śladami dotyku odbył się w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej już po raz czwarty. Z tej okazji zorganizowano w czytelni uroczystą galę z udziałem przede wszystkim uczestników konkursu.
Dzisiejsze wydarzenie to święto, uważam, poezji, która w unikalny sposób łączy emocje, słowa, ale także twórczą refleksję. Konkurs ten jest uhonorowaniem pamięci Ewy, Marii Ewy Aulich, która była wyjątkową poetką niezwykłej wrażliwości, która poprzez słowo potrafiła uchwycić to, co ulotne. Dlatego też, bez, bez, dlatego też nazywana była poetką codzienności.
Tegoroczna edycja okazała się rekordowa, bowiem na konkurs wpłynęło dwieście pięćdziesiąt sześć wierszy od stu dziewięciu uczestników z całej Polski, w tym między innymi z Gdańska, Szczyrku, Białej Podlaskiej, Zielonej Góry, Legionowa, Wałbrzycha oraz Olsztyna.
W większości młodzi ludzie poruszają tematy odwieczne, zasadnicze, istnienia, bytu, miłości, spraw uniwersalnych i robią to w sposób doskonały. Tematyka jest różnorodna, ale tak zwany pazur poetycki jest w tych wierszach, jest coś ponad. I na pewno sądzę, że nie napisała ich sztuczna inteligencja, bo sztuczna inteligencja nie jest poetą, jest tylko zbiorem danych, które mogą udawać poezję, natomiast ta poezja, którą usłyszeliśmy, jest naprawdę autentyczna. Wszystkim poetom dziękuję i życzę rozwoju poetyckiego.
Co roku w zorganizowanie konkursu Śladami dotyku włączają się przyjaciele Marii Ewy Aulich, dzięki którym to kulturalne wydarzenie jest także hołdem dla pamięci poetki.
Tak jak na przykład w zeszłym roku było dużo o miłości, to w tym roku wyraźnie odczuwa się, że młodzież czuje się zagrożona. Może oni nawet nie rozumieją dokładnie politycznego i wojennego zagrożenia, które mnie, bo ja mam tyle lat, że się przed wojną urodziłam i pierwsze trzy lata żyłam szczęśliwie, a potem to już jedna tragedia. No i proszę sobie wyobrazić, że odczuwa się, od, odczuwa się w dwóch trzecich wierszy zagrożenie.
Zagrożenie.
I ma ono różne stopnie, różny wyraz, ale przynajmniej w dwóch trzecich to można, tekstów można to zobaczyć.
Nagrodę główną, czyli rower, za wiersz Instrukcja znikania jury postanowiło przyznać Zuzannie Bednarek z Wałbrzycha.
Najpierw trzeba wymazać swoje imię ze ścian łazienki, gdzie para wodna zapisała twoje westchnienia.
Potem nauczyć się chodzić bez odgłosu, żeby podłoga nie pytała, dlaczego znów wracasz później. Zostawić otwarte okno, by świat miał, prete- miał pretekst, żeby cię wywiać bez pożegnania. Na końcu wyciągnąć rękę i zobaczyć, czy nadal rzuca cień. Jeżeli nie, udało się.
Natomiast nagrodę imienia Marii Ewy Aulich za wiersz Rzeczywistość dorastania otrzymała Dominika Podgórska z Wielunia.
Rzeczywistość dorastania. Moje ja zawieszone gdzieś w przestrzeni, po drodze, może na wieszaku w korytarzu, by móc szybko wyjść, być zawsze gotowym na powrót do nie mojego nie domu, by potem spakować się na kolejną męczącą podróż do nie mojego nie miasta, cały czas doświadczając niepokoju.
Wydarzenie wzbogaciły występy artystyczne uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Wieluniu. Po części oficjalnej na uczestników gali czekał poczęstunek, po którym odbyły się warsztaty poetyckie poprowadzone przez jury konkursu. Była to okazja do wymiany doświadczeń literackich. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.